Jakiś czas temu, to będzie chyba pięć lat, robiłem topkę przereklamowanych anime, a były to Golden Time, Project K, Charlotte, Black Bullet i Guilty Crown. I nadal uważam, że są one przereklamowane, ale od tego czasu wyszło sporo nowych serii, a jeszcze kilka nadrobiłem. Oto piątka produkcji, która według mnie nie zasługuje na swoją popularność. Możecie pluć jadem w komentarzach. Miejsce piąte. Kakegurui. Ludzie rozpływają się nad genialnością tej produkcji o hazardzie, nad kipiącym z niej napięciem, brakiem pewności, czy zakłady, które podjęli grający, poprowadzą ich do chwały, czy do poniżenia. I też bym się emocjonował, gdyby aktorzy nie byli ułomni. Dlaczego podejmują zbędne ryzyko? Dlaczego zamiast myśleć, blefują? Dlaczego główny bohater nie istnieje? I dlaczego wszyscy wykręcają mordy? To anime nie jest emocjonujące, ono jest farsą. Miejsce czwarte. Dziewczyna do wynajęcia. Pierwszy sezon był powiewem świeżości. Dostaliśmy ciut zboczonego nieudacznika studenta ze złamanym sercem, który chciał uleczyć ból niespełnionej miłości, kupując miłość. I pierwsze dwanaście odcinków bardzo sobie chwalę. Gdy zabrałem się za drugi sezon, bo zabrałem, dostałem zapętloną komedię nieromantyczną, gdzie dziewczyny, niczym elektrony, kręcą się wokół koniotrzepa. I nic się nie dzieje. I to jest popularne. Miejsce trzecie. Tokyo Ghoul sezony dwa i dalej. Podobna sytuacja. Pierwsza seria stanowiła udaną introdukcję do świata tokijskich ludojadów. Dwójka wyraźnie zgubiła po drodze sens i fabułę, a seria Re, albo wiecie co, zamiast ją opisywać, puszczę wam pierwszy opening, ale od tyłu. Zrozumieliście wszystko? Tak wyglądają dwa ostatnie sezony. Miejsce drugie. Yu Yu Hakusho. Oto wkładam kij w mrowisko. Przygody Yusuke to klasyk, historia, na której wychowały się miliony. Różowe okulary nostalgii przeszkadzają niektórym w dostrzeżeniu, jak kiepski jest to bitewniak. Bo wszystkie potyczki wyglądają tak, że bohaterowie dostają tęgie lanie, są dosłownie krzyżowani. I nagle ktoś z tyłu krzyknie Gambaro! A nasz hero zadaje jeden cios i przeciwnik legnie pokonany, wydając jeszcze okrzyk Impossible. Toż to festiwal najgorszych schematów. Przed pierwszym miejscem jeszcze jedno wspomnienie, a jest nim coś z obecnego sezonu. Bo w każdym sezonie jest coś, co powinno umrzeć śmiercią naturalną. Zamiast tego jest na ustach gawiedzi. W tym sezonie jest tak samo. Miejsce pierwsze Tokyo Revengers.
Ja wiem, że to może się podobać, bo gangi, bo podróże w czasie, bo masz dwanaście lat. Ale dlaczego podoba się to milionom? Już nie chodzi mi o samego zagluconego protagonistę, który jest jedynym realistycznym elementem serii. Dlaczego wszyscy ci gimnazjaliści wyglądają jak zawodnicy triatlonu Ironmana? Dlaczego Kontinuum wygląda jak nadgryziony przez rekina kawałek surfera? I dlaczego to coś dostaje kolejne odsłony? Dlaczego ludzie to łykają? Canis, a czemu w tej topce nie było Sword Art Online? Alicyzacja. Co alicyzacja? Pytasz, więc odpowiadam. Trzeci i czwarty sezon S A O są na tyle dobre, że uważam, iż zasłużyły na hype, który wypracowała pierwsza odsłona. Serio? Serio, serio.